Często, gdy szukamy nowych aplikacji, korzystamy z oficjalnych sklepów, takich jak Google Play czy App Store. I słusznie, bo to jedno z najbezpieczniejszych źródeł. Niestety nawet tam mogą się pojawić aplikacje, które tylko udają te prawdziwe. Jeszcze większe ryzyko pojawia się, gdy instalujemy aplikacje z nieoficjalnych źródeł, czyli tak zwanych nieznanych bądź niezaufanych źródeł. Co może się wydarzyć, jeśli zainstalujesz fałszywą aplikację? Mogą one wykraść Twoje dane osobowe, zainfekować urządzenie złośliwym oprogramowaniem, podsłuchiwać rozmowy lub przechwytywać wiadomości, czy wyświetlać niechciane reklamy lub nawet blokować telefon. Jak możesz się przed tym uchronić? Oto kilka wskazówek. Instaluj aplikacje tylko z oficjalnych źródeł. Unikaj instalowania ich z plików A P K lub z innych stron, które nie są zweryfikowane. Sklepy takie jak Google Play czy App Store mają surowsze zasady weryfikacji, choć i tam trzeba być ostrożnym. Sprawdź recenzje i oceny. Jeśli aplikacja ma mało ocen, brak opinii lub same negatywne komentarze, powinno to wzbudzić Twoje podejrzenia. Zwracaj uwagę na uprawnienia. Jeśli aplikacja wymaga dostępu do rzeczy, które wydają się zbędne dla jej działania, na przykład prosta gra chce dostęp do Twoich kontaktów czy aparatu, lepiej jej nie instalować. Używaj aktualnego oprogramowania antywirusowego. Programy antywirusowe często potrafią zidentyfikować podejrzane aplikacje i ostrzec Cię przed ich instalacją. Fałszywe aplikacje wyglądają na pozór niewinnie, ale ich działania mogą mieć bardzo poważne skutki. Zawsze bądź ostrożny i nie instaluj niczego pochopnie.